Siemaneczko, tu HIHIPOLCIA. Dzisiaj otwórzcie ze mną taką oto paczuszkę grinchową. No to co, otwieramy. W sumie jest już...
A ty wiesz, co tam jest?
Nie. W sumie już jest otworzona. Pierwsze, co mi się najbardziej podoba, to takie coś. Ja myślałam na początku, że to jest jakiś przytulak, ale to jest shower... To jest ten żel pod prysznic. Ma to takie włoski, można je czesać.
Powąchaj. No gdzież powąchasz, kobieto?
O Jezu.
Tylko ty tego nie pomocz, jak będziesz się tym kąpać. Jak ty to w ogóle zrobisz? To się nie uda, to się na pewno nie uda.
Uuu, powąchaj.
Wąchałam to w sklepie.
A. Ale to ładnie pachnie. Okej.
Dobra, od 1 do 10?
9, bo nie wiem, jak będę się z tym kąpać.
Okej.
Dobra. Teraz. Słuchajcie, to jest to, co prosiłam mamę. I to się tak wkłada tu i wtedy jakby nie lecą ci włosy do oczu, jeśli robisz skincare albo makijaż.
Albo po prostu myjesz twarz.
Tak. Ładnie. <laughs>
Od 1 do 10?
8, bo trochę ten Grinch brzydki.
No.
<laughs> Dobra. Teraz ostatnia rzecz.
No to nie jest ostatnia rzecz.
Co? No ale chwileczkę, to jest maska na ręce. Serio. Maska na ręce.
Może cię nie wypryszy.
Maska na ręce.
Może byś nie miała takich szorstkich jak słoń. Żartuję.
Ale maska na ręce? Hand mask. Co?
A może cię zrobią takie jak Grincha zielone?
Dobrze. No i co jeszcze?
No ale od 1 do 10 na ile?
Od 1 do 10. 10 na 10, bo jest szalona, a ja jestem szalona. <laughs>
No ostatnie to ta kosmetyczka.
Trochę giga. <laughs> Trochę giga.
Żebyś wszystko mogła tam włożyć.
Nawet mnie?
Feeling Grinchy.
Nawet mnie?
Na ile oceniasz kosmetyczkę? No fajna, bo jak się coś wyleje, to się przynajmniej nie pobrudzi.
Kosmetyczkę? No 10 na 10, bo też będzie widać, jeśli coś się wyleje. I na przykład jeśli jedziesz na półkolonię i patrzysz, kurczę, mam szczoteczkę czy nie mam, to nie musisz odpakowywać, wyjmować wszystkich rzeczy, tylko wystarczy już tak i popatrzeć. Masz, nie masz, masz, nie masz, nie masz, bierzesz, masz, nie bierzesz.
<laughs> No. Więc te wszystkie rzeczy w podsumowaniu 10 na 10. 10 na 10. Pamiętajcie o tym, żeby zostawiać łapeczki w górę, subskrypcje i widzimy się w kolejnych filmach. Bye!